Białoruś! Białoruś! Białoruś!
Białoruś!
Hańba! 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 Hańba!
Tak, nawet nie jako żony.
Co ma ten sąd do ukrycia?
Prywatne sądy.
Słuchajcie, to jest drugi raz w historii od powojnia, że nie wpuścili żony. Drugi raz. Pierwsza była, jak Hejos nie wpuścił, nie? Druga sprawa jest teraz, jak nie wpuszcza się na sprawę żony, czyli najbliższej rodziny.
Prywatne sądy.
Proszę Państwa, przyjechali. Hańba!
Hańba! Hańba!
Hańba! Hańba!
Bydło bolszewickie tu siedzi. Prywatne
To byli patrioci, nie wiem jaki rodowód.
Białoruś.
Nazwiska, ale nie. Ale to moje też rozprawy, ale moje
Stalinogród!
Mundur jak
Stalinogród!
Ale to bandytyzm, jak można.
Bydło! Bydle!
Bezprawie!
Czerwony!
Do gazetki damy.
Cicho! Cisza!
Czy można Państwa prosić?
Cicho. O,
Tak. Więc tak. Jesteśmy na etapie takim, że sąd jeszcze nie dopuścił nikogo do głosu i zarządził przerwę. W związku z tym miałbym prośbę do Państwa, bo uważam, że ten protest był wystarczająco mocny, jest wpisany do protokołu. Ja teraz złożę oświadczenie w przedmiocie wyłączenia jawności, niewpuszczenia mojej żony na salę rozpraw.
I osób zaufanych.
Także
Zmianę składu
Cicho być.
pozwólcie mi teraz Państwu złożyć wnioski formalne w konsekwencji tego protestu, który tutaj miał miejsce. Byłoby miło, jakby Mariusz przygotował kartkę i zebrał podpisy wszystkich, którzy byli i których nie wpuszczono, prawda? Żebyśmy mieli listę, którą dołączę do protokołu posiedzenia. Dobrze?
Okej.
Przykład biorą z Łukaszenki.
Dobrze.
Z jakiego paragrafu trzeba pytać?
Ale spokojnie.
A tu, panie prezesie, w europejskiej prasie już sądy
Zobacz, jaki jesteś przyrząd, to przygotujesz listę na statek Bojarski Gucia, nie?
Ale mam prośbę zrobić listę jak najszybciej. Mariusz, możesz się tym zająć? To zajmij się.
A on się zdjęciami.